Witam, dzisiaj mam do zaprezentowania Sony Ericssona JB988 z LEGO. Dzieło Q z filmu James Bond Tomorrow Never Die. Tutaj macie na ekranie zdjęcie, więc przejdźmy do prezentacji. Cały telefon prezentuje się bardzo dobrze, z Orange'a jest, starałem się o to. Aparat dałem dla zabawy już. Antenka. Ok, przejdźmy do takich szczegółów. Pierwszą rzeczą jest, i chyba najlepszą, jest panel sterowania do samochodu BMW 750. Tutaj macie zdjęcie. No, a więc okej. A więc wszystko dobrze się zgaduje. No, niestety ekranik nie działa, ale można na nim coś włączyć. No, może być to na przykład. Ok, kolejna rzecz, czyli skaner odcisku palca. Jak golarka do włosów. Paralizator. I pum. Ojejki, coś nie działa. O. I ostatnią rzeczą jest klucz. Klucz jako antenka. Subskrybujcie ten kanał, tutaj macie ten przycisk subskrypcji i polecam wam go kliknąć, bo wrzucam około 2 albo 3 filmy tygodniowo, a więc.